Przyłącza się.
W sobotę odbyły się dożynki gminy Września w Nowym Folwarku.
Wspomniałem o naszych wieńcach i o seniorach i seniorkach.
Tradycji stało się zadość. Starostowie dożynek przekazali bochen chleba Tomaszowi Kałużnemu, burmistrzowi Wrześni.
Przynosimy ten dorodny bochen chleba i pragniemy złożyć na Pana ręce za to, iż oraczył nas Pan w tym wielkim świętem plonów. Proszę przyjąć ten, ten bochen chleba i aby go nigdy nie zabrakło, życzyłbym sobie i Panu, aby go nigdy nie zabrakło na każdym polskim stole. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję za ten bochen chleba wypieczony z tegorocznych zbiorów. Obiecuję dzielić go sprawiedliwie, żeby nie zabrakło go w żadnym z domów.
Burmistrz podzielił się chlebem z mieszkańcami gminy.
Już wyniki.
E, powiem wprost, tegoroczne żniwa są bardzo, były bardzo, są i, i były, bo jeszcze trwają niestety i były jedne z niepamiętnych żniw, bo ja w swojej dwudziestoparoletniej kadencji, jakie prowadzę gospodarstwo, to nie pamiętam takich żniw, a jeszcze pomagałem kiedyś ojcu, to naprawdę nie pamiętam.
Pierwsze miejsce dla drużyny Ostrowo Szlacheckie! Gorące brawa! Kolega Piotr, przewodniczący Komisji Rozwiązania Problemów Alkoholowych i pan burmistrz wręczają nagrody.
Nie powiem, że dzisiaj tu świętujemy, ale po prostu u mnie na moim polu jeszcze niestety stoi około pół hektara plonów i nie można nie wjechać niestety, ale u nas, powiem tak szczerze, to jest kropla w morzu, to co jest gdzie indziej.
Miejsce drugie. Chwali Bogu!
Czeka Pani na jakiś występ w szczególności? Może zespołu Mazowsze Boys?
No tak, z Mazowsza mi się podoba. Boys też, chociaż, <laughs> chociaż wcześniej panu mówiłam, że nie znam, ale potem mi córka mówi, jakie, jakie ma przeboje, to sobie po prostu tej nazwy nie, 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 nie skojarzyłam, ale podoba mi się i zespół Boys, i Mazowsze.
Proszę Państwa, do kapitana jeszcze raz. Brawo! Gratulujemy kapitanowi.
No tym bardziej, no, bardziej znane jest mi Mazowsze, nie?
Przed występem Mazowsza porozmawialiśmy z kierownikiem artystycznym zespołu.
I przygotowujemy się do wyjazdu do Ameryki jesienią i do Szwecji. Jest to program, który właściwie tutaj go przedstawiamy, ponieważ on będzie tam szedł w zasadzie w krótszej troszeczkę sekwencji, dlatego że jednoczęściowy, bez przerwy, bo to jest plener i, te, i, i taki zaprezentujemy, składający się chyba z ponad szesnastu regionów. Przy tym zaznaczam, że my mamy czterdzieści trzy regiony opracowane i kostiumy w kompletach, i w pieśni, w tańcu, w zależności jakie jest bardzo charakterystyczne dla danego regionu.
Oto fragmenty występu Mazowsza w Nowym Folwarku.
Tancerz Bogusław Tupajew zdradził nam kulisy występu Mazowsza.
Wszyscy tańczą i śpiewają. Ja jestem y, głównie w balecie, ale też śpiewam. Wszyscy chórzyści, którzy śpiewają, również muszą tańczyć.
Czy to prawda, że mężczyźni również przed, podobnie jak kobiety, przed wyjściem na scenę e, pudrują się, e, makijaż i tak dalej?
No jak pan widzi, że jestem ucharakteryzowany, oczywiście jest to prawda, ale to są wymogi już artystyczne, to są wymogi sceniczne. Tak dużo świateł, które na nas pada, zarost mężczyzn oczywiście i tak dalej, to wszystko musi być wy, wypieszczone, wypudrowane i wymodelowane.
I nigdy nie miał pan z tym problemów?
Oczywiście to jest kwestia nauki jakiejś, ale w tej chwili już nie, <laughs> oczywiście.
No, było wręcz rewelacyjnie.
I muszę powiedzieć, że jest to Mazowsze z okresu pani Sygietyńskiej, ale tutaj muszę powiedzieć, że widać ogrom pracy e, pana Zapały. Ja jestem zachwycony i cofam wszystkie słowa sprzed okresu pana Zapały, kiedy był jeszcze pan Chojecki. Natomiast tutaj stwierdzam, że jest to coś naprawdę pięknego. Z powrotem zobaczyliśmy stare, dobre i na wysokim poziomie Mazowsze.